Jestem wściekła, nie wytrzymam, aż płonę z tej całej złości. Gośka, Gośka, gdzie ty jesteś? O rany, Kasia, gdzie ty byłaś? Co ty robisz? Jestem wściekła, właśnie rozmawiałam z Jakubem. Z Jakubem? Gdzie? Kiedy? Jak? Gdzie on jest? No wyobraź sobie, że nagle się tutaj zjawił. Jeżeli mama go wpuści do domu, no to ja już mu wygarnę. Jeszcze raz, bo nie wierzę w ani jedno jego słowo. On zaczął coś ściemniać, że coś załatwia, coś tam robi. A ja przecież wiem, że on jest po prostu zwykłym kłamcą i chce ponownie wykorzystać moją mamę. Ja cię kręcę. Taki oszust i jeszcze się tutaj pojawił? Nie no, nie wierzę. Ej, Kaśka, ale twoja mama to będzie załamana. Ona drugi raz już tego nie przeżyje. O niech to! Jak tak można być takim złym człowiekiem? Nie wiem, ale uwierz, że wygarnęłam mu wszystko. Powiedziałam mu dokładnie, co o nim myślę, że jest kłamcą, oszustem, manipulantem, no i takie tam. A on powiedział, Asiu, to nie tak, ja muszę ci to wszystko wytłumaczyć. O, ja już słyszałam kiedyś takie kłamstwa od mojego taty. Co jest grane? Wydawało mi się, że ktoś puka do drzwi. Halo, halo, jest tam ktoś? Jakub! Jakub, co ty tutaj robisz? Dlaczego masz taką smutną minę? Jakub, wchodzisz do środka? Wiem, że byliśmy umówieni, ale chyba nie powinienem. Może przełożymy to spotkanie? No, jakoś... Chcę z tobą pogadać, ale może innym razem. O co chodzi? Weź mnie, nie stresuj. Co takiego się wydarzyło? Poza tym ja przygotowałam już coś do jedzenia. No o co chodzi? Bo ja miałem wyjechać na cały weekend, a okazało się, że wróciłem wcześniej i ci tego nie powiedziałem. Przepraszam bardzo, przepraszam. Ale przecież nie musisz mi się z niczego tłumaczyć. No, daj spokój. Mama! Mama, nie wierz mu! Ach, jestem na niego wściekła. Mama, nie wierz w ani jedno jego słowo. Kłamca, oszust, manipulant. Mamo, wiesz co? Kasia, jak ty się zachowujesz? Jak ty się odzywasz? Kasia, uspokój się. Mamo, on cię oszukuje. Mamo, on cię zdradza. Spotyka się z jakąś inną kobietą. Najprawdopodobniej weźmie z nią ślub. Sprzedaje to mieszkanie na górze. Mamo, to wszystko jest prawda. A niech to! Znowu ktoś próbuje ciebie i mnie też oszukać. Ale jak to? Jak to? Dlaczego? Dlaczego znowu trafiam na taką osobę, która chce mnie zranić? Dlaczego? Co ja takiego złego zrobiłam w życiu? Jakub, Jakub, gdzie ty jesteś? Jakub, Jakub, gdzie ty się podziałeś? No nie wierzę, czy on uciekł? Jakub, czy to jest prawda? Jakub, Jakub, czy jesteś przy windzie?
O nie, nie ma go. Usłyszał to wszystko, jak tchórz uciekł. Naprawdę sprzedaje mieszkanie? Naprawdę się z kimś spotyka? To po co to wszystko? Po co te telefony, te czułe słowa? Po co? No nie wierzę, serio uciekł? Ale oszust, ale kłamca! Gdzie on jest? Może on coś jeszcze innego knuje? Kaśka, musimy go znaleźć. On musi się twojej mamie do wszystkiego przyznać. Ona musi od niego usłyszeć tę całą prawdę. Po tej całej akcji z detektywem już nie mam siły. Adam, mój były mąż, ostrzegał mnie, że to jakiś dziwny człowiek, a ja oczywiście mu nie wierzyłam. Ale jak głupia jestem. Ale ja jestem głupia. Nie wierzę. Jak ja mogłam mu zaufać? Co ja narobiłem? Co ja sobie myślałem? No nie, no nie, ja nie mogę tego tak zostawić. Prawda jest zupełnie inna. Sprzedaję mieszkanie, ale tylko dlatego, że kupiłem duży dom. Tylko dlatego, bo chciałem zapytać Anię, czy z dziećmi razem ze mną tam zamieszka. Faktycznie nie wyjechałem na cały weekend, ale wcześniej załatwiłem swoje biznesowe sprawy. Chciałem wykończyć ten dom, a ta kobieta, z którą się spotkałem, to jest moja przyjaciółka i to ona pomogła mi kupić ten dom. Zajmuje się sprzedażą nieruchomości. No nie! I planowałem, aby poznała Anię, kobietę mojego życia, w którą zakochałem się, w którą wierzę, że ona też mnie kocha. O nie, co ja teraz mam zrobić? O głupi, o głupi. Kaśka mnie nienawidzi. O nie, dzieci mi tego nie wybaczą. O nie, a Anka? Ja nie wiem, czy ona mi jeszcze wybaczy, ale muszę, muszę spróbować. Dzień dobry, panie Zenku. Poproszę najpiękniejsze kwiaty, jakie tylko kiedykolwiek pan zrobił. Bukiet najpiękniejszy dla mojej ukochanej. Ach, trochę ją zawiodłem i miejmy nadzieję, że chociaż te kwiaty mi trochę pomogą w całym tym tłumaczeniu się. Wow, Jakub! <laughs> Kwiaty? Dawno u mnie nie byłeś. Ostatnie kwiaty to chyba tylko kupowałeś dla swojej siostry. Zakochałeś się! To poczekaj, kwiaty powinny być takie przepiękne i różowe. O, te będą idealne. Poczekaj, poczekaj, ja ci je tutaj ładnie spakuję. O tu, proszę bardzo. Wiesz co? Chyba powinieneś pomyśleć jeszcze o jakiejś kartce. Możesz tam spisać swoje uczucia. Tak, tak, ja to zrobię właśnie tak. Och, jest pan mistrzem, jest pan po prostu mistrzem. Miejmy nadzieję, że chociaż to w jakimś małym stopniu mi pomoże. Spacer w samotności. Tylko tyle mi pozostało. Tylko tyle. Znowu sama. Och, jak ja mogłam do tego dopuścić? Mamo, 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 poczekaj! Niech pani się zatrzyma. Gonimy panią przez pół ulicy. A co wy tutaj robicie, dziewczynki? Co wy tutaj chcecie? Mamo, nie zostawimy cię samej. Mamo, martwimy się. Mamo, bo to my wszystko odkryłyśmy. My go spotkałyśmy, Jakuba, z jakąś kobietą. Gosia podsłuchała tę rozmowę i tak wyszło. Tak się domyśliłyśmy.
Domyśliłyście? Myślałam, że on się wam do wszystkiego przyznał. To co to za wielkie oskarżenia? Nie no, my jesteśmy pewne, że on jest nieuczciwy. Spotyka się z jakąś kobietą, miał wyjechać, a został. Coś mówił o jakimś podpisaniu dokumentów, że w końcu to zalegalizują. No przecież to brzmi, jakby ślub brali. Ślub? Och, ja już jeden ślub kiedyś wzięłam. Jestem po rozwodzie. Och, czy ja jeszcze kiedyś będę szczęśliwa? No nie, twoja mama jest taka smutna, a jeszcze niedawno skakała z radości. No, ja też myślałam, że sobie już ułożę życie, ale, poczekaj, Gosia, co jest grane? Ej, to Jakub! Jakub tam idzie! Nie uciekł? Myślałam, że już się tutaj nie pojawi. Taki kłamca i oszust. Został zdemaskowany. Ej, ale on idzie z kwiatami i z jakąś laurką. Ej, on przygotował jakiś romantyczny piknik. I to moja mama idzie w tym kierunku. Może się spotkają. Myślisz, że powinni porozmawiać? Nie wiem. Nie wiem, jak się to skończy, ale musimy to zobaczyć. Chociażby z daleka. Dziękuję ci. Dziękuję ci, moja droga, że przyszłaś na to spotkanie. Dziękuję, że odczytałaś SMS-a. Tak. Chcę tylko usłyszeć prawdę od ciebie. Uciekłam z domu, powiedziałam Gosi i Kasi, że idę na spacer. Nie chcę, aby dziewczynki wiedziały. Kazałam im wrócić do domu, bo próbowały iść za mną. To poczekaj, poczekaj, ja chcę ci wszystko wytłumaczyć. Najpierw to są kwiaty dla ciebie. A po co mi kwiaty od takiego oszusta? Daj spokój. Ale ja nie jestem oszustem. Ej, poczekaj, coś tam się rusza w tych krzakach. Kaśka, weź się tak nie ruszaj, bo zaraz nas zobaczą. No ale jak mam się nie ruszać, jak ja nic nie słyszę? Chodź podejdziemy trochę bliżej. Kasia, Gosia, słyszę was i widzę. Chodźcie tutaj do mnie w tej chwili. O, no my tylko tak przechodziłyśmy przypadkiem. A, to może my pójdziemy do domu. Stop! Teraz to ja jestem wściekły. Cisza! Słuchajcie to. Słuchajcie dokładnie. Tak, sprzedaję mieszkanie, ale nie dlatego, że uciekam, tylko dlatego, że kupiłem duży dom. I chciałbym teraz oficjalnie cię, Aniu, zapytać, bo te wszystkie kłamstwa to po prostu nie dają mi żyć. Czy zamieszkasz razem ze mną w tym wielkim domu, ty i twoje dzieci? Stąd ta wyprowadzka. A ta kobieta, z którą się widziałem, to żadna kochanka, nie moja przyszła żona. Co za bzdury. To moja przyjaciółka, koleżanka, taka, która sprzedaje nieruchomości. I to ona mi załatwiła ten dom. Inaczej bym nie dał rady, tylko przez znajomości. A te podpisanie dokumentów to był akt sprzedaży dziewczyny. O, Rany, jeśli to jest prawda, to niezła wtopa. Ups, Kaśka, ale żeśmy wtopiły. No dobra, to my bardzo, ale to bardzo przepraszamy. Rany boskie, tak mi przykro. Ja im uwierzyłam, bo już raz zostałam zdradzona, zraniona i bałam się, ale naprawdę? Naprawdę ty się mnie pytasz? A, czy ja będę chciała z tobą zamieszkać w dużym domu z ogródkiem? Naprawdę? Odważyłeś się o to zapytać? Naprawdę chcesz? W takim razie ja się zgadzam. Kasiu, ty również? Ja się nadal czuję zawstydzona, ale tak, tak, zgadzam się. Uff, całe szczęście. A planowałem zrobić taką wielką niespodziankę. Takie wielkie tutaj świętowanie. A wszystko wyszło troszeczkę za wcześnie. No ale dobra, dziewczyny, spokojnie, spokojnie, nie skaczcie już tak. Teraz zapraszam Was na wyjątkowy piknik. W końcu mamy co świętować. A wy jak myśleliście, że jak ta cała historia się skończy, nie mogłam dopuścić do tego, aby mama Kaśki znowu była nieszczęśliwa. Teraz planuję, aby szczęście ją nie opuszczało. Ale wiecie, różnie to bywa. Oglądajcie koniecznie kolejne odcinki.